Wola Niżna, cerkiew świętego Mikołaja, obecnie kościół filialny parafii jaśliskiej. Wchodzimy do obecnego kościoła świętego Mikołaja. Wita nas obraz z Jezusem Chrystusem, namalowany przez Bogdańskich, rodziny malarskiej, która namalowała, wymalowała cały kościół, cerkiew wtedy. Jak również widzimy piękny obraz na suficie z Matką Boską. Wchodzimy do kościoła świętego Mikołaja, przepięknie ozdobionego, z pięknym ikonostasem i z drogą krzyżową. Po prawej stronie mamy Archanioła Gabriela. Z tyłu widoczny jest Jezus Pan Kreator. A tu patron świątyni, święty Mikołaj. Przechodzimy do tabernakulum. Świetnie, pięknie odnowionego, który był w bardzo ciężkim i złym stanie. Jest zresztą przepiękny. Mało gdzie coś tak pięknego się znajduje. Mamy piękne obrazy na tabernakulum. A oto drzwi, właściwie wrota, które były w tej cerkwi dawno temu, przepięknie odnowione. Po prawej stronie, jak również i po lewej stronie. Jeszcze. A oto Matka Boska, patronka Jaślisk, królowa nieba i ziemi. Przepiękna kopia obrazu kościoła w Jaśliskach.
A oto sklepienie cerkwi świętego Mikołaja, sąd ostateczny. Oto Pan Bóg sądzi grzeszników. Po prawej stronie, no niestety, idą do piekła widoczny diabeł rogaty. Potem jest czyściec, a z lewej strony, no, idą bardzo dobrzy ludzie, czyli idą do nieba. Piękna scena alegoryczna. Oto ma obraz Matki Boskiej, która spogląda w niebo do Boga.